Wszystko, co było, jest ważne, bo to nas tworzy. Nas jako osobę, nas jako rodzinę, nas jako naród, jako całą ludzkość, cywilizację.
Bronisław Komorowski, urodzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, harcerz, historyk i działacz Solidarności, minister obrony narodowej w rządzie Jerzego Buzka, poseł na Sejm od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, marszałek Sejmu szóstej kadencji.
Ja się jeszcze urodziłem, jak żył Stalin, więc to nie same dobre doświadczenia, ale niewątpliwie moje pokolenie, pokolenie tak umownie mówiąc Solidarności, jest pokolenie, które rzeczywiście zaznało niebywałego, wielkiego sukcesu. Mamy w sobie bolesne, trudne, a czasami obciążające doświadczenie życia w systemie komunistycznym, przy braku demokracji, braku wolności, braku normalności rynku, normalności, bo żyliśmy w księżycowej gospodarce socjalistycznej i to gdzieś nas, w nas tkwi. Jednak pamiętam, i to mnie obciąża do dzisiaj, że w barze mlecznym rzeczywiście były, zdarzały się noże ze złamanymi specjalnie czubkami, wyciętymi zębami i jeszcze na dodatek przywiązane sznurkiem przy okienku, gdzie wydawano pierogi i leniwe. Miałem takie zresztą marzenie o tym, żeby być uczestnikiem wielkich wydarzeń historycznych oraz je współtworzyć. Ale często bywa tak, że człowiek nie wie, że mówi prozą i nie wie, że tworzy historię, a tak jest, rzeczywiście jest cząstką wielkich wydarzeń. Rzeczywiście jesteśmy szczęściarzami. Jesteśmy pokoleniem też urodzonym w czepku, w tym sensie, że nam się udało. Myślę, że każde pokolenie tak naprawdę musi na nowo trochę pisać historię wedle właśnie tego, co jest dla niego ważne. I żeby wiedzieć, dokąd się idzie, trzeba najpierw wiedzieć, skąd się przychodzi.